Baby, you're all that I want. When you're lying here in my arms, I'm finding it hard to believe we're in heaven. And love is all that I need, and I found it there in your heart. It isn't too hard to see we're in heaven.
Paint my face in the magazines, make it look wider than it seems. Paint me over with your dreams, show away my ethnicity. But I rain that I may have a flame inside a fire. Say just what is on my mind without offending your mind. 'Cause this life is too short to live it just for you. Or when you feel so powerless, what are you gonna do? So say what you want, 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 say, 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 say what you want, say what you want, say what you want,
Thank you.
say what you want, say what you want, say what you want. I saw our faces today, whether we're looking on the rage. I took a passion and a gaze and made a poster.
Dzień dobry, moi drodzy. Dzisiaj jest nasz pierwszy, drugi tak naprawdę dzień, ale już pełny na Bahamach. Um, plażujemy sobie właśnie na plaży. Ogólnie to śpimy w hotelu Atlantis. Także jeżeli część z Was wie, co to jest Atlantis, to... Dobra, może inaczej powiem. Ten, kto nie wie, co to jest Atlantis, to jest to duży taki resort, gdzie, gdzie znajduje się aquapark, duża plaża, tak naprawdę kilka plaż, dziewiętnaście restauracji, duży hotel, delfiny, jest to naprawdę ogromne. No i sobie właśnie tutaj we dwie z Gabi plażujemy, bo jak wiecie, przyleciałyśmy w trzy. Jessa jest w innym hotelu na Bahamach, a my jesteśmy w Atlantisie, także zakupiłyśmy sobie drineczki. Nazywa się to Bahama Mama w kokosie, różowy drink, a zobaczyłam to, słuchajcie, już wczoraj u jednej z moich widzek, która dzisiaj z Baham wylatuje, także minęłyśmy się. W każdym razie delektujemy się drineczkami, leżymy, no i oczywiście jest pełno ludzi, takich naganiaczy, którzy próbują nam wcisnąć co chwilę bransoletki. W jedną się już zaopatrzyłam.
Ceny mają tu kosmiczne, woda w hotelu mała, butelka kosztuje siedem dolarów. Jedzenie też nie należy do, do, do najtańszych, a co najlepsze, to w ogóle nie jest to jedzenie jakieś znakomite, także Bahamy troszeczkę nas z Gabi rozczarowały, co? Tak nie do końca, ale, ale plaża, super plaża jest na pewno lepsza niż w Miami.
Ale plaża
E, natomiast Miami jest bardziej takie, wiecie, rozrywkowe, więcej imprez, więcej lepszego jedzenia, także pojutrze już, jutro wracamy. Jutro wracamy do Miami, więc będziemy nagrywać dalej wam z Miami. Zdrówko.
Now it's moccasins we spot. We take the culture and contort, perhaps only to the start while we are hiding. 'Cause this life is too short to live it just for you.
Wróciłyśmy właśnie do pokoju hotelowego i tutaj na dole, jak możecie słyszeć, jest jakaś super impreza, więc może później tam pójdziemy nad basenem. A teraz em, szybko podładowałyśmy GoPro i idziemy do aquaparku, który również się znajduje na terenie naszego hotelu, także e, już tej kamery nie... Boże, już tej kamery nie biorę, e, nie będziecie mnie słyszeć, ale mam nadzieję, że i tak miło spędzicie z nami czas na zjeżdżalniach. Idziemy.
Dance all night in the moonlit sky. When the sun comes up, it's our last goodbye. Won't let go, I don't wanna leave paradise. You, you make everything feel alright. You bring every piece of me to life. When we're locking eyes, I lose my mind, my mind. Amnesia.
No! Oh my god!
Amnesia.
Don't stop me! I wanna stay now!
Crash like waves playing In the sand, live life hard, never looking back. Life's too short in the promised land, promised land. You, you make everything feel alright. You bring every piece of me to life. When we're locking eyes, I lose my mind, my mind. Amnesia. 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 Give me amnesia.
Dzisiaj już jest nasz trzeci dzień. Troszeczkę mało tutaj nagrywałyśmy, ale to ze względu na to, że jest tutaj pełno atrakcji, to chwilę coś robiłyśmy. E, mamy tak naprawdę trzy godziny do naszego samolotu do Miami. Także dzisiaj wracamy w Miami, jeszcze mamy kilka dni.